Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otomoto News, czyli zbiorze najciekawszych informacji z zeszłego tygodnia. Dziś opowiem między innymi o tym, że auta elektryczne wcale nie są tak zeroemisyjne, jak się mówi, o nowym modelu marki D S, o tym, kto i na jakich warunkach kupił Bugatti, markę Bugatti oraz o ustawie fotoradarowej i co ona zmieni. Zapraszam do oglądania. Nie od dzisiaj wiadomo, że auta elektryczne mają swoich zwolenników i przeciwników. Dyskusja jest gorąca, ale cały czas gdzieś tam w tle istnieje hasło, że przynajmniej te samochody nie są szkodliwe dla środowiska. Przede wszystkim chodzi tutaj o emisję C O dwa, którego limity są cały czas śrubowane, między innymi przez Unię Europejską. Elektryki w teorii oraz hasłach marketingowych są zeroemisyjne, ale ktoś w końcu postanowił skrupulatnie sprawdzić, czy faktycznie tak jest i zagłębić się w temat nie tylko na poziomie samej jazdy, ale także wytworzenia energii potrzebnej do jazdy tym samochodem. Niemieckie Auto Motor und Sport wzięło pod uwagę źródło pochodzenia energii elektrycznej w różnych krajach. No i co się okazało? Że na przykład w Polsce, gdzie prąd pochodzi w większości z węgla, przejechanie jednego kilometra samochodem elektrycznym emituje do atmosfery sto sześćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych grama C O dwa. Zanim jednak odezwą się tradycyjne głosy narzekania, jak to w Polsce źle się żyje, to muszę powiedzieć, że w Niemczech wcale sytuacja nie jest idealna, bo ten rok nie był specjalnie wietrzny ani słoneczny, więc farmy wiatrowe oraz fotowoltaiczne nie miały okazji wytworzyć tak dużo energii, w związku z czym w Niemczech przejechanie jednego kilometra oznacza wyemitowanie dziewięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte grama C O dwa. No to może atom, energia jądrowa. We Francji taką się stosuje i też samochody elektryczne tam nie są zeroemisyjne, mniej, to prawda, ale nadal emitują jedenaście i pół grama na kilometr przejechany samochodem elektrycznym. Myślę, że każdy z nas chociaż raz w życiu miał dyskusję na temat sensu i czystości branży samochodów elektrycznych, ale po raz pierwszy ktoś pokazał to na takich konkretnych liczbach i uzmysłowił nam problem, a nie wzięto tutaj pod uwagę jeszcze energii, która jest potrzebna do wytworzenia baterii, ich recyklingu i utylizacji, no i ogólnie produkcji tych samochodów. Czy to oznacza, że samochody elektryczne są bez sensu? Nie. Jak widać, problem jest z pozyskiwaniem energii i tutaj jeszcze jest kawał drogi do przebycia. A teraz zobaczymy, jakie premiery były w zeszłym tygodniu. Zaczniemy od citroenowskiej submarki premium, czyli D S a, który zaprezentował w krakowskim salonie D S Store swój najnowszy kompakt D S cztery. Auto, jak przystało na D S a, jest widowiskowe, przyciąga wzrok, ma wiele ciekawych projektowych zabiegów, no i widać tutaj nawiązania do innych modeli tej marki. Zobaczymy tutaj między innymi duży grill składający się z wielu małych czarnych rąbów, ciekawe przednie lampy oraz tylne lampy z wzorkami przypominającymi łuski. Całokształt jest bardzo odważny. Wystarczy spojrzeć na te ostentacyjne przednie lampy, czy ogólnie mocną sylwetkę pełną przetłoczeń. Dla jednych będzie to super, ale pojawiają się też głosy, że jest to za dużo, za mocno.
I nawet zahacza troszkę o kicz. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach, jak Wam się podoba nowy D S cztery i ogólnie modele tej marki. Na premierze oczywiście pokazano usportowioną wersję, czyli Performance Line Plus. Co oznacza, że w środku zobaczymy czarną tapicerkę ze skóry i alkantary wykończoną czerwonymi i żółtymi nićmi. Wnętrze, jak przystało na D S-a, też musi być awangardowe, mamy tam sporo ciekawych kształtów, a do tego trzy ekrany, jeden to cyfrowe zegary, drugi to ekran multimediów, trzeci dziesięciocalowy ekran znajduje się tam, gdzie zazwyczaj znajduje się drążek zmiany biegów. Czy jest to bardzo praktyczne i ergonomiczne? Prawdopodobnie nie, ale ma dobrze wyglądać. A jeśli chodzi właśnie o te bardziej praktyczne parametry, to pojemność bagażnika wynosi czterysta trzydzieści litrów, a pod maską mogą być benzyny z serii PureTech o mocy stu trzydziestu, stu osiemdziesięciu i dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych, diesel H D I stutrzydziestokonny oraz hybryda o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Można już składać zamówienia, a cena startowa to sto czternaście dziewięćset. Za znacznie większe pieniądze została przejęta marka Bugatti Automobiles, a jej nowym właścicielem i zarządcą jest Mate Rimac, a właściwie Rimac. Historia marki Rimac oraz jej właściciel spokojnie zasługują na pełnometrażowy film dokumentalny, a nie tylko nieszczęśliwy występ w Grand Tourze. Obecnie firma jest wyceniana na siedemset dziewięćdziesiąt pięć milionów euro. I teraz uwaga, ważna matematyka. trzydzieści siedem procent udziałów ma w niej założyciel Mate Rimac, dwadzieścia cztery procent należy do Porsche, dwanaście procent do Hyundai'a, a pozostałe dwadzieścia siedem procent do innych mniejszych inwestorów. I właśnie dzięki temu, że dwadzieścia cztery procent należy do Porsche, mogło dojść do takiego połączenia, w efekcie którego powstała nowa marka, a właściwie nowa stara marka o nazwie Bugatti Rimac. Dodatkowo przy tej okazji powstała jeszcze firma Rimac Technology, która zajmować się będzie tworzeniem baterii oraz napędów elektrycznych, ale zarządzana będzie niezależnie i będzie mogła współpracować z wieloma różnymi producentami na całym świecie. Młody, przedsiębiorczy Chorwat będzie teraz szefem Rimac Group, Bugatti Rimac oraz Rimac Technology. Pewnie część z Was się orientuje, że Rimac to marka produkująca wyłącznie samochody elektryczne. Czy to oznacza, że w Bugatti nie będzie już tych wspaniałych spalinówek? No nie do końca, bo jak zapowiada właściciel, kolejne Bugatti, które się pojawi, będzie miało silnik spalinowy, ale <laughs> uwaga, mocno schybrydyzowany. Cytuję: niektórzy ludzie spodziewali się, że weźmiemy teraz Neverę, nakleimy na nią znaczki Bugatti i nazwiemy ją nowym Bugatti. To na pewno się nie wydarzy. Wszystko wskazuje na to, że Rimac poza produkcją zjawiskowych samochodów chce się skupić na zostaniu głównym dostawcą podzespołów do wysokowydajnych aut elektrycznych. W tym tygodniu jeszcze jedna, nieco bardziej popularna marka produkująca wyjątkowe samochody zaprezentowała swój nowy model – Lotus Emira. Ostatni spalinowy samochód tej marki. W przeciwieństwie do zaprezentowanego w dwa tysiące dziewiętnastym roku modelu Evija, który był limitowany do trzystu pięćdziesięciu sztuk, Emira ma być dostępna po prostu, bez limitu. Jak wiemy, Lotus zawsze słynął z niskiej masy swoich samochodów i świetnego stosunku mocy do masy, ale Emira będzie ważyć niemało, bo tysiąc czterysta pięć kilogramów. Poza tym wymiarami będzie zbliżona do Lotusa Evory, od którego będzie dłuższa o osiemnaście milimetrów, ale przy tym samym rozstawie osi. Silnik umieszczony będzie centralnie, a do wyboru będzie dwa zero R cztery od Mercedesa A M G o mocy trzystu sześćdziesięciu pięciu koni lub trzy i pół V sześć Toyoty o mocy czterystu pięciu koni mechanicznych, które było już używane w modelach Evora oraz Exige. Napęd na tył, skrzynia manualna lub dwusprzęgłowy automat, przyspieszenie do setki to cztery i pół sekundy, a cena to jakieś sześćdziesiąt tysięcy funtów, czyli trzysta osiemnaście tysięcy złotych. A teraz czas na informacje związane z prawem i przepisami ruchu drogowego. Ustawa fotoradarowa została zapowiedziana przez Głównego Inspektora Transportu Drogowego. Dlaczego jest to istotne dla kierowców? Ano dlatego, że pozwoli to na nakładanie kary na właściciela pojazdu, jeżeli nie uda się ustalić tożsamości kierowcy złapanego na fotoradarze, więc będzie trzeba się dwa razy zastanowić, komu pożyczamy nasze auto. Jakie są szanse, że ta ustawa wejdzie? No cóż, projekt ustawy w tej sprawie oczekuje obecnie na zgłoszenie do wykazu prac legislacyjnych Rady Ministrów. dwunastego lipca, czyli przedwczoraj, w poniedziałek, wystartował rządowy program Mój Elektryk. Nazwa nie jest specjalnie oryginalna, bo polega ona na dofinansowaniu zakupu aut elektrycznych dla osób prywatnych i prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą. Czy te dopłaty będą znowu tak śmiesznie niskie w stosunku do ceny zakupu przeciętnego elektryka? No, tym razem jest chyba nieco lepiej. dwadzieścia siedem tysięcy można otrzymać na zakup samochodu z kategorii M jeden, czyli zeroemisyjny pojazd, można powiedzieć osobowy, taki, który ma osiem miejsc oprócz miejsca kierowcy. Jest tylko jedno ciekawe zastrzeżenie. Przy przebiegu nie mniejszym niż piętnaście tysięcy rocznie. No to z jednej strony oferujemy to osobom prywatnym, a z drugiej strony wymagamy, aby sporo jeździły. No jeśli kupimy sobie elektryka na dojazdy do pracy albo na wożenie dzieci do przedszkola, to piętnaście tysięcy kilometrów niby niedużo, ale wcale nie jest tak łatwo zrobić. Znam wiele osób, które robią dziesięć, a nawet i mniej tysięcy kilometrów rocznie. Jest jeszcze drugi próg dopłat, ten jest bardziej imponujący, siedemdziesiąt tysięcy złotych. Ale nie może być to więcej niż trzydzieści procent kosztów kwalifikowanych i dotyczy pojazdów z kategorii N jeden, czyli takich dostawczych, ale poniżej trzech i pół tony. Kiedy i czy w ogóle wejdą takie dopłaty dla firm? Nie wiem. Ale wiem za to, że uokik ukarał pewnego parkingowego karą w wysokości ponad stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. No dobra, przyznaję się, powiedziałem parkingowego specjalnie, żeby przykuć waszą uwagę. Mowa o firmie zarządzającej parkingami sieci Biedronka i Aldi. Firma T D System została ukarana kwotą w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu czterech złotych za wprowadzanie, a właściwie za naciąganie klientów na mandaty. Sytuacja dotyczy przysklepowych parkingów, na których obowiązuje regulamin, zgodnie z którym tylko klienci danego sklepu mogą z niego korzystać i mogą tam stać sześćdziesiąt, a czasami dziewięćdziesiąt minut. Zarządca z premedytacją wykorzystywał moment, kiedy klient szedł po bilet parkingowy i w tym czasie wciskano za wycieraczkę mandat za brak biletu parkingowego. Jak zeznają niektórzy świadkowie, czasami cała akcja miała mniej niż minutę, więc komuś naprawdę musiało na tym zależeć. No więc nie dziwne, że kogoś naprawdę to wkurzyło, a nawet całkiem sporą grupę ludzi. W efekcie firma T D System otrzymała karę finansową oraz już nie zarządza parkingami tych sklepów.
Teraz coś z dziedziny motorsportu. Było sporo negocjacji, trochę zamieszania, niepewnych informacji, ale ostatecznie jest oficjalnie podpisany dwuletni kontrakt pomiędzy Lewisem Hamiltonem a zespołem F jeden Mercedes-Benz. Z tego co się orientuję, chodziło o kasę i to ogromną, ale trzeba przyznać, że Lewis Hamilton wykorzystuje także swoją pozycję do wspierania różnych szczytnych celi i idei. I nieważne, czy robi to wyłącznie dla P R-u, czy z dobroci serca, trzeba mu oddać, że jest to spoko. Jak sam pięknie powiedział, Mercedes wspiera mnie w moim dążeniu do zwiększania różnorodności i równości w naszym sporcie. Ja tak w ogóle myślę, że szef zespołu Mercedes-Benz, czyli Toto Wolff, wie o tym, że w świetle ostatnich zmian w Formule jeden potrzebuje solidnego i utalentowanego kierowcy, żeby walczyć na przykład z Verstappenem z Red Bulla, choć ostatnio panowie nie mieli okazji się sprawdzić, bo G P Australii zostało odwołane. I to drugi rok z rzędu. Powodem jest oczywiście pandemia koronawirusa, która ponownie sprawia wielkie problemy w Australii, w związku z czym odwołano MotoGP oraz wyścig Formuły jeden, ale szef F jeden zapowiada, że pomimo odwołania tej konkretnej imprezy w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym nadal, tak jak zakładali, odbędą się dwadzieścia trzy wyścigi. Jak ostatnio sprawdzałem te informacje, to trwały jeszcze poszukiwania zastępstwa. No ale wiele osób ubolewa, bo G P Australii miało się odbyć na nowej nitce toru, co byłoby pewnym urozmaiceniem. A teraz w ramach urozmaicenia z sekcji Motorsport pomówimy sobie o W R C, a konkretnie o nowym modelu Forda na sezon W R C dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest to Ford Puma. Właściwa nazwa to Puma Rally One. Auto jest wyposażone w układ hybrydowy nowej generacji. Ma pod maską jeden sześć EcoBoost z dodatkowym napędem silnika elektrycznego o mocy stu kilowatów. Jest to hybryda typu plug-in, czyli ładowana z gniazdka, a czas potrzebny na naładowanie akumulatorów o pojemności trzy i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny to dwadzieścia pięć minut. Oczywiście w rajdach główny cel stosowania takiego rozwiązania to zwiększenie osiągów, ale układ hybrydowy ma być też wykorzystywany w poruszaniu się między strefami oraz w mieście, aby zmniejszyć emisję spalin. Dodatkowo w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim zawodnicy będą jeździć na ekologicznych paliwach. Te nie będą pochodziły już ze źródeł kopalnianych, a wytwarzane będą ze składników syntetycznych i biodegradowalnych, które są całkowicie przyjazne dla środowiska. Nowa Puma Rally One zastąpi oczywiście Forda Fiestę W R C M Sport, który od czasu wprowadzenia, czyli od dwa tysiące siedemnastego roku, trzy razy zdobył tytuł mistrzowski. A na koniec tego odcinka, bardziej z przymrużeniem oka, K A S D, czyli kącik absurdalnych sytuacji drogowych. W Chinach czwartego lipca doszło do nietypowego incydentu. Na parkingu podziemnym w B M W serii trzy siedziała sobie para, która się kłóciła. Kłótnia eskalowała tak mocno, że kobieta postanowiła wyładować swoją agresję najpierw na pedale przyspieszenia własnego samochodu, a następnie na tym, co się jej napatoczyło. No więc w pierwszej kolejności oberwało Ferrari G T C cztery Lusso, które uderzyło w Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder, a to uderzyło w Mercedesa E-klasy. No ale jak wiemy, Chińczycy potrafią zaskoczyć. No myślę, że zarząd Waga musiał być nieźle zaskoczony, jak dowiedział się, że Chińczycy tworzą kropla w krople kopię ich legendarnego Garbusa.
A jeszcze bardziej mogli być zaskoczeni, jak Chińczycy zaczęli to patentować. Auto o nazwie Ora punkt cat jest kopią Garbusa nie tylko na zewnątrz, ale i w środku, a jego prototyp został zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Szanghaju. Od tego czasu pomysłodawca, czyli firma Great Wall, zdążyła opatentować ten samochód w Chinach oraz zgłosić patent do Unii Europejskiej. Ciekawy jestem odpowiedzi Waga. A jeśli Wy jesteście ciekawi, co będzie w kolejnym odcinku, to pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał. Miło będzie także, jak zostawicie łapkę w górę albo napiszecie komentarz. Widzimy się w naszych kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!